Witam serdeczno wszystkich, którzy będą korzystali z tego nagrania, z tego filmiku. Osobliwie witam wszystkich szkolnych języka kaszëbsczégò. Baro so cieszę, że Lucyna Radzymińska wpadła na ta ùdba, żeby w ten sposób można było między sobą so dzielić tym, co, w czym ktoś może so dokształcił albo so nauczył czegoś nowego, żeby nasze uczby języka kaszëbsczégò, osobliwie te zdalne, były coraz lepsze. My so nalezli w takiej sytuacji, że po prawdzie tery musimy prowadzić uczbę języka kaszëbsczégò przez komputer, przez internet, ale myślę, że każda taka sytuacja powinna też być um, takim nowym wyzwaniem i tak to jest, ale też rodzić nowe twórcze udbę i tyłe myślę, że taci po prawdzie na materii so zrodziły. Niechtërny szkolny dzwonią do mnie, też so pytają, czy coś nowego so pojawiało, żeby można było urozmaicić uczbę łekrum samych podręczników. Po prawdzie tacie rzeczy so dzieją. Tacie rzeczy dzieją so w internecie. Między innymi tych szkolnych, którzy chcieliby dołączyć do takich karnów i tam jakby obzerać te nowe rzeczy, czy z nich korzystać, to chciałabym teraz udostępnić ekran i pokazać, gdzie takie place są. I proszę bardzo, udostępnię teraz swój ekran. I pierwszą taką rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to jest taka starna na Facebooku Szkolny Kaszëbsczégò Języka. I tyłe, tam własny szkolny z Redy, myślę, że to świeży szkolny języka kaszëbsczégò wpadła na taką udbę, żeby tyłe wkładać na tej starnie rozmaite ciekawe rzeczy, które my, jak no szkolny, możemy wezwyskać do zdalnego nauczania. I tyłe so pojawiały czysto nowe takie aplikacje zrobione, pomoce na aplikacji i na przemiar są też filmiki, co kto należy ciekawego w internecie, to po prawdzie tyłe to wkłady, je to bardzo pomocne. No, teraz so nalazły, prawie my mieli O Mikołaju i nalazła sobie o Mikołaju, Mikołajku Nydmorskim, baro ciekawy, dzecom baro so widzało, ale mamy też i o Niklosiu, i o Mikołaju do zrobienia rzeczy, Głońba podaręci, baro ciekawy, baro w ogóle ciekawy je ta aplikacja Geniali. I, i myślę, że ja bym chciała też co nauczyć z tego robić i może tyłe kto zrobi też taki filmik, jak mamy w tej chwili, i ja będę mogła z tego co nauczyć, bo tego prawie nie rozumieja jeszcze. Bardzo ciekawy kalendarz adwentowy, w którym to kalendarzu do wykonania je dość wiele rozmaitych ćwiczenków. I jak so nacisnie na jakąś z tych bombków, powiedzmy na jedynka, to są do wykonania rozmaite ćwiczęci. Baro fejny, praktycznie na cały adwent, także tyle można faktycznie z tego baro piękno skorzystać. Takich rzeczy mamy dość teli, teraz muszę tyle z tego copnąć so. Więc, jo, chwila, kalendarz, o, to był kalendarz adwentowy, tyło Beata Jankowska udostępniała powieść o kam kamiennych krągach na Kaszëbach. Po prawdzie tyło baro, baro wiele takich ciekawostków je. Jeśli by ktoś chciał, to może wysłać ryczba do tego karna szkolny kaszëbskiego języka i na gwez będzie tyło przejęty. Drugą taką ciekawą sprawą, ona powsta, można powiedzieć, no, więcej jak rok temu, to je na Messengerze. Kaszëbsczi szkólny idą w przód. Prawie mnie przyszła taka łudba do głowy, że na taci starnie móc wymieniwać so swoima łudbą, a czasem niektórzy szkolny piszą, czy brakują czegoś, to po prawdzie tyłe tyś, jak sobie przezdrzy, to są i teledyści, i rozmaite ciekawe pomocy do uczby zdalnej. Także to są te dwie rzeczy na dzysy, chterne no, są bogate w rozmaite nowe dziejące się wokół nas sprawy. To je bardzo ciekawe i, i so cieszę, że po prawdzie są szkolnych terny dzielą so tym, co stworzą, bo to po prawdzie je pomocne wszystkim tym, którzy z tego korzystają, a po drodze uatrakcyjniwają bardzo mocno nasze ùczbë. Ja muszę rzec, że je w ostatnim czasu, to je taki drądzi czas <laughs> też dla dyrektora szkoły, ale miałem możliwość zapisać są na, na taki unijny projekt, on się nazywa Lekcja Enter. I ten projekt je realizowany w całej Polsce. Jeśli byście mieli możliwość zapisać so na niego, to bardzo polecam, bo prawie je to taki projekt, który uczy pracować z narzędziami T I C, czyli tyma informatycznymi.
Nie blós terô na zdalnym naùczanim, ale téż jak dzecë przińdą nazôd do szkòłë. Mómë prakticznie we wszëtczich szkòłach tablëce mùltimedialné, mómë dostãp do internetu i tam mòżemë wëzwëskac te rozmajité aplikacje na ùczbach temù, żebë te ùczbë bëłë corôz atrakcyjniészé i cekawszé. Na spòdlim tegò całégò projektu Lekcja Enter më tam robilë na taczi aplikacji, ta, taczą metodą, mòżna pòwiedzec, Kolba, baro cekawą, òna baro ùsystematyzowa téż mòje taczé dzejanié na ùczbie. I to sã skłôdô jakbë z czterzech taczich dzélów, to je przede wszëtczim doswiôdczenié, pòtemù to je refleksjô na spòdlim tegò, co ùczniowie doswiôdczëlë, pòtemù teoriô i na kùńcu praktika. I w ti praktice fakticznie mòżna tuwò te rozmajité aplikacje, ò chtërnëch jô bãdã terô gôda, wëzwëskac na dóny, na pòdóny temat. Wôżné je to, że w tim doswiôdczenim, jak jô zaczãła twòrzëc swòje scenarniczi, òne są na ti Lekcja Enter dostãpné, na taczi òsoblëwi stronie, tam jô zaczęła przeszukiwac téż YouTube'a, rozmajité taczé te, chtërne są nama znóné starnë i tam téż sã nalazłë rozmajité pòmòce do jãzëka kaszëbsczégò. To je baro wôżné wszëtkò i mùszimë rzec, że do twòrzeniô rozmajitëch aplikacjów, midzë jinszima na ti Lekcja Enter jô so pòdùcza, mògã pòwiedzec, bò dopiérkù zaczinóm, rëchtowanié aplikacjów na, pro, na przëmiôr na taczi starnie WordWall. Baro cekawô starna, już pòwstało mòjich przënômni dwadzesca taczich rozmajitëch aplikacjów, z chtërnyma jest, z chtërnyma jô sã téż dzelã na ti starnie, na tëch starnach facebookòwëch i Messengerze. Ale żebë to mògło w ògóle zaistniec, to baro pòtrzébny je nama na naszich kluczplatach czcionka kaszëbskô. I są dwie jakbë mòżlëwòscë. Jô próbòwa z starnë Kaszubi kropka P L zainstalowac sobie na mój laptop, na chtërnym je Windows dwa tysiące dziesięć, ale nie mògã tegò zrobic. A i òd wiele, wiele lat już w ten spòsób dzejã, że pò prôwdze na, na swòjim kòmpùtrze ta czcionka sobie twòrzã. Temù chcałabëm, wiém, że niechtërny so téż z tim bòrikają i chcałabëm pòkazac wama, w jaczi spòsób jô ta czcionka kaszëbską twòrzã. Tuwò móm symbòle, jaczé ù mie na mòji kluczplace są przeporządkòwóné. On to mùszą bëc te, chtërne nie są ùżëté do jãzëka pòlsczégò. I terô w jaczi spòsób jô to twòrzã. W Wordzie klikóm sobie wstawianie, wëbiéróm sobie symbòle, Symbolów nacyskóm i mùszã wząc wiãcy symbolów. I w tëch wiãcy symbolach baro wôżné, żebë tuwò, gdze je czcionka, béł zwëkłi tekst, a tuwò, gdze je pòdzbiór, żebë bëło łacyńsczi rozszerzony A. No i terô klikóm sobie na daną samòzwãk kaszëbsczi, dôjmë na ten przëmiôr ò, i chcã ten to ò sobie przepisac, żebë wiedno jak nacësnã na Alt I, żebë wiedno mie wëszło ò. No i terô sobie mùszã, ù mie to òne są stwòrzoné, ale jeżlë bëm chca, to mùszã tak klawisz skrótu i klikóm sobie jednoczasno terô na Alt I i robiã przepisz. I tak pò sobie są wszëtczé te samòzwãczi kaszëbsczé, kaszëbsczé lëtrë i tedë ù mie pòjawi sã mòżlëwòsc pisaniô gò w jãzëkù kaszëbsczim. I na przëmiôr napiszã terô yy, witóm baro mòjich czewôrtnëch òbzérników. No mëszlã, że tu ni ma żódny fele. Witóm baro mòjich, o, tu musi bëc prejota. I to je to, że czasã te nasze kòmpùtrë, òne zmieniwają nama na pòlsczi zwãk. Mëszlã, że téż tu je taci, taką mòżlëwòsc, żebë to sã jakbë nie zmieniwało, tczewôrtnëch òbzérników. I w ten sposób możemy pisać. Temu je to baro wôżné, teraz już mògã z tegò zlezc, chto bãdze òbzérôł, to sobie tak przepisze wszëtczé samòzwãczi kaszëbsczé. Temu, że jeżlë twòrzimë aplikację kaszëbsczi, no to mùszimë miec kaszëbską kluczplatã. Jeżlë bësmë chcelë uczniom e, wësłac linczi, żeby òni téż mòglë twòrzëc, to òni tak samò ù sebie mùszą te kluczplatë kaszëbsczé miec. No i terô na taczi sta- starnie WordWall, baro ciekawy, baro prosty, który nam są mocno uwidza, jest stworza dosłownie dzysy yy, brëkòwny temat sparłączony z gwiazdką kaszëbską. I on wezdrzy w ten sposób, zaraz powiem za chwilę, jak to się tworzy, ale mam tyłe i teksty do czytania, i są łebryści. I pierwszy je taci, mnie sam chce spać, dej tam mnie miodu. Ja ci, po jaką postaceja z gwiazdki by w ten sposób rzekła. No, miedwic. Yy, posobny, be, be, koza głodny je, be, koza jeść chce, no i to będzie koza.
Gdzie my ta kòza mómë, tuwò je. I tak mòżemë wszëtczé te zadania wëzwëskac. Ùczniowie przë tim wszëtczim mògą sobie czëtac, doskònalëc czëtanié, ale mùszą téż wiedzec, co do chtërny òsobë bãdze pasowało. Na kùńc mómë przeszli òdpòwiedzë, ale tuwò je baro, baro cekawô rzecz, że rôz jak zrobimë taką swòjã aplikacjã, chtërna za chwilã wama pòkôżã, to mòżemë jã sobie w rozmajiti spòsób przerobic. Ò, na przikłôd tuwò mómë materiałë interaktywné, rozmajité szablonë. I ten same e, wërazë przerëchtowóné przez nas mòżemë na przëmiôr w ten spòsób tuwò e, sobie o, rozwiązac. Jô tu przëszła lëdzy brac, leno dzysô mùszã wama pòkù dac. To bãdze pewno smierc. No, òn pòkazywô, że pò prôwdze to je smierc. Nastãpny to bãdze be, kòza głodny je, kòza jesc chce. I tuwò nacësniemë na kòzã. Pòsobnô rzecz znowù na cos jinszégò nacyskóm i mómë tuwò. Weznã waji do piekła, pùrtk. I to je ćwiczënk jãzëkòwi sparłãczony z gwizdką. Mie sã chce spac, dôjta mie miodu. I mómë znowù miedzwiédz. I tak do kùńca. Są téż tuwò ciekawe, ciekawe baro taczé szablonë, jak na przëmiôr teleturniej, quiz show. I tuwò te same pytania w ten spòsób można, o, mómë. Weznã waji do piekła. I tuwò czas lecy, mùszã nacësnąc, że to je pùrtk. I mògã sobie na dole nacysnąc pòmiń, bò żebë chùtczi mie to szło, to są tuwò pùnktë zbiérają. Można to robic téż w fòrmie grë w klasë, kto to zrobi chùtczi. Mie sã chce spac, dôjta mie miodu. I tuwò mómë pòsobny. I jeszcze tuwò je dosc wiele tëch rozmajitëch szablonów, ale baro cekawi je téż labirynt. Òn taczé emocje w tëch naszich dzôtkach téż, oni, no, wiele z nich graje w rozmajité grë i tuwò téż to tak mni wiãcy wëzdrzi. A terô kòlãda bãdze spiéwónô. I chto to rzecze? No i mùszã terô przeńc z tim taczim ludkã, ò, żebë mie jeszcze nie zjedlë mòcno, ò, tak, i, do, i tak mùzykańt rzekł, ò, za dalek, za dalek, już òn mie tuwò nie słëchô. I mùszã przeńc w ten spòsób, ò, i dobrze rozwiązane zadanie, także mogą na rozmaity spòsób uczniowie, też szkólny, te zadania robic. Ale tery tak, to je bardzo ciekawe i tery bym chciała pokazać wama, w jaki sposób je taką aplikację robię. I e, wëzdrzi to w ten tak, że mam Stwórz, na, wchodzę sobie na taką starnę WordWall, WordWall i tyłe na tej starnie trzeba so zarejestrować. Ja już jem zarejestrowany, tyłe so wpiszę wszystkie podstawowe rzeczy i so tworzy do B na wchodza i tyłe mam swoje. Je jedna rzecz, tak dość jakby tyłe, na którą trzeba zwrócić uwagę, za darmo na tej starnie można stworzyć piąc y, takich rozmaitych pomoców. Jeśli so piąc stworzy, to trzeba wykupić taki abonament trzynaście złotych, to jest na miesiąc. Dobrze by było, żeby na przykład ta szkoła taci miała dostęp do tego. I sobie taki abonament wykupia, bo mnie so po prawdzie baro ta aplikacja widzy i już dość wiele, to są wszystko przeze mnie stworzone pomocy. I, tery, i, i co jest ciekawe tyły, mamy też społeczność. Naciskamy na społeczność, czyli te wszystkie, które tyły zostały stworzone przez innych uczestników i wpisywam język kaszubski. I tyły szukamy na przemiar głedzynów, albo obleczeniów, albo no, tyły mamy plan dnia, albo rodzezna, albo wymowa wyrazu zły, to prawie je tyłe tworza, albo łe, wszystkie te samozwańci, kaszëbscy ich wymowa, też tyłe je. Tyłe mamy odmiana czasnika bec. W to wszystko możemy sobie wezweskiwać. To je nieodpłatno. Jeśli my by chcieli stworzyć swoje, tak jak ja teraz za chwilę stworzę, wtedy dopiero my musimy taki abonament wykupić. No i teraz przechodzę do stworzenia utwórz ćwiczeń nowy. Ja bym chciała stworzyć nowy ćwiczeń, ale ja sobie i mogę wybrać tyłe szablon, ja ci chcę, ja sobie wybierzę połącz w pyrę i tyłe taki wstępny mam utworzony sobie, bo to będzie odmiana ciasnika sedzec. Taci coś bym chciała wam pokazać. W jedno pojawi się jed, taci jeden pask i jeśli chcemy jakiś łodimk, stworzę taki nowy, to będzie powiedzmy tyłe chcę y, y, dziadek w fotelu, bo taki łodimk bym chciała tyłe, no to jego sobie tyłe wgrywam i on mnie so już pojawił. Temu, że ja chcę odmienić tyłe ciasnik sedzec, to je sobie już przerechtowa rechli, jak to będzie wezdrało, żeby już teraz nie, na, co, na to czasu nie tracić. No i bierze sobie tyłe naprzód tem, temat tego mojego, czyli o, odmiana ciasnika sedzec. I to je pierwsze jakby rzecz. A teraz sobie wezweskiwam posobny. I mam je sedzą, je sedzą, <clears throat> je sedzą kol stołu. Kontrol C. Wkładam sobie to do mojej aplikacji i dywam te. I teraz dom je sedzą, ale kol stołu to dom sobie z drugiej strony. Kontrol V. I tak po sobie są wszystkie te moje a, mòje wëpisóné tuwò na òdmianë, dôwóm pòsobicą. Móm tuwò të sedzysz na pòdłodze, bò ta białeczka sedzy na pòdłodze i dôwóm z ti stronë sedzysz na pòdłodze. Òn sedzy pewno w aùce, òbôczimë, czë tak bãdze. Jo, òn sedzy w aùce, Ctrl C. I wchòdzã tuwò do Ctrl C. Òn sedzy w aùce. Mòże bëc téż w autle, ale tuwò je w aùce. Ctrl V. I pòsobny, tak wszëtcë dómë radã tuwò zrobic. Mòżeta sobie ù sebie òdemknąc taką starnã i pòpróbòwac. Ctrl C, òna sedzy, i mómë tuwò pòsobny. Ctrl O, dze më mómë? Òna sedzy. A jo, bò to je dzéwczątkò, tam je dwòje, co prôwda, ale òna sedzy na bindówce, czëli dzéwczątkò, te, ta Ctrl X, òna sedzy na bindówce, dzéwczã, dzéwczã, ò, pòwinno bëc tuwò jeszcze, no, mùszã tuwò pòprawic to, ale to za chwilã, bò tam bë bëło òno, to dzéwczątkò, a òna to je pòwinna wząc tuwò białka, ale jô to sobie pòprawiã pòtemù. Ctrl C, òno sedzy i tuwò mómë, òno sedzy w fòtelikù, Ctrl X, to z ti stronë bãdze i terô mómë, że ò, nastãpny, më sedzymë przë laptopie, Ctrl C i dali Ctrl V. Më sedzymë przë laptopie. Temù je pòtrzébné to, że më mòżemë pisac pò kaszëbskù, bò pò kaszëbskù to trzeba tuwò pòprawno sã starac wszëtkò wrzucëc. To je baro wôżné. Ctrl C, żebë Ctrl V. Më sedzymë w szkòle. I tuwò, i jeszcze blós òstałë nama trzë. Tak, widzyta, flot to jidze. Òni sedzą, Ctrl C, na łôwce. Òni sedzą na łôwce, jesz rôz. Ò, tuwò mómë, widzyta. Ctrl V, Ctrl C, X, to nie mùszi. Ò, tak. Z ti starnë. Dobra. I jeszcze òstało nama, òne sedzą, Ctrl C, na sztrądze. Òne sedzą na sztrądze. I tuwò Ctrl X na sztrądze, kontrol V i jeszcze na końcu mamy stareszka, którym we sedzyce na zeslu, kontrol C, czyli do, do starszej osoby powiemy w ten sposób. Dobra, tyłe, kontrol V, we sedzyce na zeslu. I tery mamy coś takiego. O, i tyłe, w tym jeszcze, że łena, no tyłe łestonie to dziewczątko, to powinno być łena, e, to je może usyno na tery, żeby nie było łestoną bluz te, żeby już to później sobie to poprawię, nie chcę tery tego szukać i mam gotowy. I tery pokaże mi od razu, mnie to pokaże, w jaki sposób to zadanie się ułoży. Ja mogę to potem sobie zmienić jeszcze ten układ, ale łobycimy, co ty widzę. O, mamy. Łeno sedzy, gdzie? We sedzice, my sedzymy, łene sedzą, te sedzisz, òn sedzy, òni sedzą, je sedzą, we, wa sedzyta. No i teraz je sedzą i muszę widzieć prze kòl stołu. O, je sedzą kòl stołu. E, dalej, te sedzisz na podłodze. Szukam sobie, gdzie my mamy na podłodze. Je, te sedzisz, sedzisz na podłodze. Òn sedzy w auce albo w autle. E, Łena sedzy, łena sedzy, a to je wzięła e, pryć i teraz łeno sedzy w foteliku. I mamy tyłe w foteliku. E, my sedzymy przy laptopie. E, wa sedzyta w szkole, to on taki smurd kòmùdny je. Łeni, łene, łeni sedzą na ływce i łene sedzą na sztrądze, dzieci mogą czytać i we sedzyce w zeslu. I sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze rozwiązane. Pokazywy nam, że wszystko jest dobrze rozwiązane, ale my możemy sobie zrobić test z tego. I w inszej formie to zrobić. I tyłe, kòl stołu. Je sedzą kòl stołu. Zgadza się, tak? Tyłe, tak jak było przez mnie ułożone tam, to teraz można to w ten sposób. Na podłodze. Te sedzisz na podłodze. Może to być też później, jeśli są inaczej ułoży te wyrazy, które mamy w auce. On sedzy w auce. I następny w foteliku. Łeno sedzy w foteliku. I teraz to ważne, żeby to było wszystko poprawno po kaszubsku napisane. Przy laptopie. My sedzymy przy laptopie i głosno dzieci mogą też czytać przy leżności w szkole. Wa sedzyta w szkole. I następny na ływce. Na ływce. Oni sedzą na ływce.
I na sposobny, na sztrądze. One sedzą na sztrądze i zarô bãdze dziewiąty. Òstatny w zeslu, wë sedzyce w zeslu. I mómë całé zrobioné tuwò zadanié, jeszcze so pòkazywô ranking i tu mòżna wpisac swòje miono. I to miono bãdze tuwò, jeżlë jinszé òsobë bãdą to robiałë, no to bãdze w ten spòsób. I terô co jeszcze? Jak to ju je zrobioné, tedë mùszimë to òsadzëc, jakbë tuwò mómë ten całi pòdgląd. I przechòdzymë, tuwò nick nie trzeba zmieniwac, dodôj zadanié, mògã wprowadzëc ranking jeszcze, mòżna terô wësłac to zadanié do swòjich ùczniów bezpòstrzédno. Rozpòcznij i tu mómë kopiuj link, prze, prześlij to łącze swoim uczniom i òni mògą ù sebie to zadanié sobie zrobic bezpòstrzédno, jeżlë mómë jich tam w jaczims grëpie, czë na Teamsach, czë w Classroomie, czë gdzekòlwiek, to mòżemë jednym klikniãcym to jima wësłac. Drëgô baro wôżnô rzecz je takô, że mòżemë to ùdostãpnic i tuwò je wôżné, jeżlë to je pùbliczné ùdostãpnianié, mùszimë zapisac, do jaczich klasów to zadanié mòże bëc. No, pòwiedzmë, dómë tuwò trzecy, czwiôrti, piąti, szósti, do kòżdi i że to je jãzëk kaszëbsczi. I pùblikùjemë to. Tuwò mómë kopiuj link, ale mòżna to bezpòstrzédno na Facebookù òpùblikòwac. Tam bãdze trzeba jeszcze zmienic to òno, òna, ale to jô sobie tam pózni zmieniã. Wôżné, żebë wa widzelë, w jaczi spòsób w jaczi spòsób to mòżna ùdostãpnic i wëzwëskac téż ù sebie. Wiedno, gdze so wlézã, tuwò publiczny, wchòdzã na udostępnianie, terô tuwò ukryj, ò, i, i mómë przez to już całé zrobioné zadanié. Wchòdzymë w to i kòżdi, chto bãdze wlôził na swòjim starnie facebookòwi, téż w ten spòsób bãdze mógł w ti aplikacji no, jo, jo zrobic i do swòjich jakbë zadaniów, lekcjów wëzwëskac, jeżlë to mù tematycznie bãdze pasowało. Link mam też tuwò skòpiowany, także w ten spòsób można taką aplikację przerëchtowac. I powiem, że ja ostatnio robię na przemiar wysziwkù kaszëbsczim i dosłownie w baro krótkim czasu mnie so udało i farwę wszyscy pokazać tam, i jakie kwiaty są kaszëbsczé. Baro, baro to było mnie pomocne, osobliwie tery w tym zdalnym nauczaniu, ale też myślę, że ty kiedy będę prowadza uczbę w szkole na tablecie multimedialnej, to też to zadanie na gwës mnie so tam sprawdzy. Je baro polecam to aplikacja, polecam też korzystanie. Przed nami też jeszcze sposobne filmici, baro jem ciekawy tego, co moje dreszci szkolne zaprezentują, chętno jem też, żeby so uczyć i baro jem ryd z tego, że udało mi się w takim projekcie Lekcja Enter brać udział.
Wszystkich pozdrawiam serdeczno, dziękuję, do usłyszenia w posobnym filmiku.